Cześć, witajcie w czwartym odcinku Serious Sama 4. Ostatnio zakończyliśmy właśnie w tym miejscu. I muszę sobie przypomnieć, co miałem zrobić. A, tutaj zejść chciałem, gdyż jest tu pewien sekret, czy no coś specjalnego po prostu. Ciekawego, co można sobie obadać. Mianowicie zbieramy tutaj jedno zdrówko, a za nami pojawia się przeciwnik. Naprzeciwko pojawiają się kolejne zdrówka i po kolei możemy zebrać sobie ich całkiem sporo. Szkoda, że nie można ich headshotami zabijać, tak by było troszeczkę szybciej, ale póki jest ich jedynie kilku, to lepiej zabić ich z pistoletu jednak. Chociażby po to, żeby oszczędzić trochę amunicji, gdyż za chwileczkę ona się przyda. Natomiast tutaj już no nie bardzo. No i dobra. 21, ciekawe ile będzie później. Znaczy, no ciekawe, ja już wiem. Ale za chwileczkę się przekonamy. Ojoj, prawie by mnie kopnął, na szczęście zamiast mnie kopnął truchła swoich kolegów. A no właśnie, przecież mogę użyć granatu, który zabije ich prawie wszystkich. Granatu ostatecznego rozpierdolu po prostu. He. Dobra, teraz już trzeba tych granatów użyć przynajmniej dwóch na tą hałastrę, bo jest ich sporo, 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 sporo. A będzie ich jeszcze więcej. Jest to całkiem zabawne, ale w sumie możemy sobie tutaj oberwać, a nawet jakby nas prawie zabili, to by się dużo nie stało, ponieważ od razu dają nam 144 HP. I czas wybiec stąd, bo walka z bossem. Co prawda sekretnym bossem, ale jednak. Można go po prostu okrążać i wypalać do niego z dwurury. Natomiast on strzela do nas gigantycznych rakiet, które na szczęście nie mają splash damage'a, więc jeśli nie trafi nas prosto w czoło, to nie zrobi nam nic. Aczkolwiek gania nas też taki ogień, więc no lepiej nie stać w miejscu. Nie możemy się tam ukryć za ścianą, bo dopadłby nas wtedy ten ogień. Okej. Typo pokonany. W nagrodę dostajemy dwa life'y, oczywiście mnóstwo amunicji z powrotem do shotguna, którą zużyliśmy na tamtych typów, jak również granaty. Razem z tamtą amunicją były. No i oczywiście HP możemy sobie dobić tutaj do 200 z łatwością, bo piguły się chyba nawet odradzają, jeśli się je zbierze.
Przynajmniej podczas trwania właśnie tej walki z bossem. No i cóż, idziemy dalej. Ta mapka trwała już 25 minut dla mnie, a jeszcze się nie skończyła.
Approaching target area. Looks suspiciously quiet. Made enemy contact. Lots of it.
Dobra. Towarzysze tam wpadają na przeciwników. No w sumie to nic dziwnego, my też za chwileczkę wpadniemy na przeciwników. Tutaj wydaje mi się, że wiem, co nas spotka, ale nie jestem pewien. Nie, jeszcze nie. A, nie, jednak to tutaj. Dobra. Tylko zanim to zrobimy, zbierzemy sobie z pudełka, na którym narysowany jest ufok, dodatkową umiejętność. Tutaj moglibyśmy zastanowić się troszeczkę bardziej, co bierzemy, natomiast gdyż mamy leczenie się ciosem melee, które nie jest specjalnie przydatne moim zdaniem, szybsze przeładowanie, które może się troszeczkę przydać, no i oczywiście możemy dwie bronie w jednej łapie trzymać, co ja wezmę, bo mnie się to bardzo podoba. I tak jako Serious Sam 4 zaczyna się mniej więcej tak samo jak każdy inny, to znaczy, że mamy tam sobie pojedyncze bronie i tak dalej, pistolet i strzelbę i dwururę i praktycznie walczymy tak samo jak w poprzednich samach. O tyle już mniej więcej w tym momencie, kiedy zdobywamy sobie ulepszenie na trzymanie dwóch broni, gameplay troszeczkę się zmienia na ciekawszy. Natomiast tutaj poznajemy nowego przeciwnika w takiej cutscence, która była w sumie już w trailerze tej gry, więc no wiadomo, co nas czeka.
Guys, looks like we got zealots. Remember, Kenny, shoot 'em in the back.
Gościa trzeba uniknąć i trafić go w plecy. Zresztą sam to mówi. Sam to mówi, pięknie to zabrzmiało.
Sorry, I'm on duty. I can't get hammered.
I tak, dzięki tej umiejętności, którą tam odpaliłem, kiedy trzymamy pistolet, możemy kliknąć Alt po to, żeby zamienić pistolet na dwa pistolety. Gdyż na razie tylko pistolety możemy trzymać w dwóch łapach. Ojoj. Co mnie tak... A, bo tu tych gości jest trzech. Ja pierdzielę, co ja gadam? Trzech, czterech. No, no nie wyszło za dobrze, dałem się im pouderzać. Natomiast oni nie mogą zostać zabici z przodu ze strzelby czy innej takiej broni. Już mają pancerz. No dałem im się poobijać bardzo w sumie. Po te piguły można by było chyba skoczyć, ale już mi się nie chce. Gdyż tutaj znowu dają pancerza więcej HP. No tak jak mówiłem, dobieramy drugi pistolet, czy później już każdą inną drugą broń altem i strzelamy z jednego pistoletu z jednego przycisku myszy, a z drugiego drugim. Czyli możemy jednocześnie albo strzelać tylko z jednego, albo strzelać z dwóch naraz.
Jednak skuszę się teraz do użycia granatów na tego typa, żeby szybko go się pozbyć. Gdyż jest on całkiem niebezpieczny, wolę nie pozwolić mu odpalić serii zielonych kul naprowadzanych, która byłaby mocno niebezpieczna. Natomiast no, padł i poradziłem sobie w miarę łatwo. Tam chyba byliśmy wcześniej, tak mi się wydaje, no idziemy dalej. Już tylko 800 metrów do skończenia tej misji. W porównaniu do tego, co było na starcie, to całkiem nieźle. O. Tutaj znowu jesteśmy ostrzeliwani ze wszystkich stron. Ojeju. Odbił się typo od ściany czy od czegoś, nie wiem w sumie. Coś wybuchło mi na twarzy. Nie wiem, co tu się dzieje nawet w ogóle. Karabin przydałby się bardzo, ale go nie mam, bo go nie daje gra w sumie teraz. Znaczy miałbym go z tamtej misji i by mi się bardzo przydał, no ale wczytanie gry spowodowało, że go nie mam. Gdyż tak jakby wczytanie gry daje nam stan gry z minimalnym robieniem misji pobocznych, czy tak jakbyśmy nie robili ich wcale. To jest trochę smutne, przez to musiałem sobie mocno tutaj oberwać.
Beacon 1 set, heading for the stadium.
Okej, więcej granatów, zdrowia mam max.
You know, this place would be kind of nice if it weren't for all the monsters.
Pancerza bym chciał więcej. O, tutaj możemy sobie przeskoczyć, ale w sumie moglibyśmy to przejść naokoło i nie za bardzo cokolwiek tu jest. Ani żadnego pancerza, ani nic. A, pancerzyk jest tam. Prawda, tutaj już czyha na nas kolejny typ. Alturiański reptiloid. Lizard Wizard. O kurde no. Za blisko podszedł, pomimo że jego animacja nie wyglądała, jakby trafiła, ale jednak najwyraźniej się jej udało. Dobra. Cała banda tych bezmózgów tam się kryje. O, dwa pistolety to jednak fajna rzecz. Służą nam za taki jakby darmowy pistolet, znaczy darmowy karabin chciałem powiedzieć. Możemy sobie jednym przyciskiem, czy naciskając tak jakby dwa przyciski naraz zabić bombera i tak dalej na strzała. A jak chcemy, możemy również strzelić do niego raz, po to, żeby on się zatrzymał i nie zadał nam z bliska obrażeń na przykład.
Przy kliknięciu reloada przeładujemy tylko jedną giwerę, więc trzeba kliknąć drugi raz, żeby przeładować drugą. Można to zrobić albo dwie naraz, albo jedną po kolei, ale nie wiem po co. Im szybciej, tym lepiej zresztą. No dobra, więcej pancerzyków leży tutaj i tutaj. O, i mamy jakiś labirynt. Amunicja do strzelby max. W sumie przydałoby się jej w takim razie trochę użyć, bo jest to broń niezła, a trochę unikałem jej używania, bo myślałem, że będzie brakowało bardziej amunicji, ale najwyraźniej tak nie jest. Granatów do strzelby też jest sporo. O, idzie clear. Clear jest bardzo ważny do załatwienia. Już mi tutaj zaczynają irytować przeciwnicy. Jeszcze ten boomer do mnie strzela, a z oddali strzela reptiloid, a gdzieś słyszę cleary, więc wolałbym się nimi zająć, zanim mnie naskoczą. Jest taki reptiloid chyba nie wali nawet za połowę tego obrażeń, co taki clear. A, i dwa pistolety to też bardzo dobra broń na zielonego jaszczura. Jednocześnie możemy szybko strzelać mu heady i go zabić, jak również zniszczyć jego pociski. O, nie trafiłem? No, prawie bym... No i jednak złapał mnie od tyłu. Drugi. Ale szarża z wyskokiem takiego cleara zadaje, z tego co pamiętam, znacznie większe obrażenia niż po prostu jak cię pacnie. Więc lepiej było uniknąć serii niż zwykłego pacnięcia. No, no, no. Coś tu... Nie lubię tego miejsca, jest bardzo pogmatwane.
I did it! Beacon set! Yeah, 'cause Sam gave you the easy ones.
Tu na dole mamy trochę sporo przeciwników. A jak tylko zejdziemy, pojawi się ich kolejna banda. Trzeba to zrobić jakoś inteligentnie, bo ci tutaj przetworzeni zaczną się sypać stąd, jak tylko cokolwiek się stanie. O, już leci ich cała banda. No, no, no. Nie tak łatwo wcale ich trafić, kiedy biegną z pełną prędkością. O, dobra, wybuch. Teraz możemy przejść sobie tędy, zobaczyć, czy tutaj nic nie ma. A jest, pojedynczy pancerzyk. Co to może znaczyć? Na pewno nie to, że jak go zbiorę, to zaraz pojawi się cała horda. Na szczęście bezgłowych, ale i byk. O, nie trafiłem byka w głowę. Ale udało mi się i tak go uniknąć. Nawet jeśli myślimy, że uda nam się go trafić, to i tak warto unik zrobić.
Dobra, ja tu sobie wbiegnę na górę, bo nie chcę mieć bliskiego kontaktu z tymi tutaj bałwanami. A w sumie powinienem cofać się jeszcze dalej, żeby mnie nie mógł na bieżąco ostrzeliwywać jaszczur. Widzę, że <laughs> nie jestem jeszcze w pełni przyzwyczajony do używania dwóch pistoletów naraz, więc nie za bardzo wiem, co robić, jak mnie taka horda osaczy. A, już dałem się każdemu po kolei trafić, jak leci. O, zielone pociski są w tej grze sporo groźniejsze niż w poprzednich. W poprzednich dało się po prostu nie mieć je trochę w dupie i tak by cię w miarę nie trafiły, a tutaj trzeba na nie uważać i to bardzo. Tutaj nic nie ma z tego, co pamiętam, ta nawet nie warto tam wskakiwać. Natomiast ostało mi się całkiem jednak sporo HP nawet. Nie jest aż tak źle. Okej, boomer zabity. Przydupasy boomera również. Tam nic z tego, co pamiętam, nie ma, tam trzeba iść, a tu nie można iść. Czyli no, tędy idziemy, gdzie trzeba.
Sam, if my colleague Dr. Stein is to be believed, there is an alien artifact near the area you are currently in. It once belonged to the great Syrian warrior. Oh, but I've spilled my sauerkraut over my keyboard. I'm sure you can find it.
No i mamy trzecią misję już poboczną w tej mapce. Ja oczywiście ją zrobię, bo czemu nie? Chyba że to jest taka misja poboczna, że jest również główna. Bo niby markery są w tym samym miejscu. Chociaż nie, jest napisane, że 200 metrów wcześniej.
Ah, an authentic ancient Roman rocket launcher.
O tak. Zajebiście. Możemy sobie już teraz właściwie postrzelać parę clearów. Nawet musimy w sumie, bo będzie ich tu całkiem sporo. Więcej niż bylibyśmy w stanie w sensownym czasie załatwić z dwurury. Chyba że mielibyśmy dwie dwurury, no ale nie mamy jeszcze. Dwie dwurury naraz. A, no. Niemalże idealnie rakiet starczyło na wszystkich. Ciekawe, czy mamy z boku tutaj coś ukrytego. Poza clearami. Oczywiście. Trafiłem go? Trafiłem, dobra. Rakiety zawsze przyjmę z chęcią wielką.
What is a Sam? A miserable little pile of one-liners. Not enough talk.
Przebudzono tajemniczego Drakulę. Będzie tutaj? Oczywiście, że będzie, trzeba go załatwić. On jest chyba silniejszy niż normalnie.
Ta, wytrzymuje parę strzałów z dwurury, czego normalny taki wampir by nie zrobił. Szybki jest. Nie zawsze da się go trafić. A, i z niego też wydropiły rakiety. No i dodatkowe pociski ze strzelby z umiejki, ale wydaje mi się, że rakiety to obowiązkowo by z niego wypadły.
Beacon 2 set.
Bardzo fajnie.
Looks like I ain't buying the drinks tonight.
That's because I gave you the easy ones, dumbass.
He, Rip sam będzie musiał im stawiać drinki. Natomiast tutaj może coś jest? O, niestety nie można rozwalić tej ściany, chociaż wygląda jakby coś tam mogło się skrywać za nią. Aczkolwiek najwyraźniej nie. No cóż. Tutaj będzie jakiś artefakt. O. Tego typa możemy na strzała zdjąć rakietą. Natomiast ja myślę, że w starym stylu po prostu pozbędę się ich dwurury, a rakiety zachowam sobie na reptiloida, który tutaj z pewnością się pojawi. Hełm. O, jest i kolejny, ale no dobra, po prostu. Miałem wyekwipowaną wyrzutnię rakiet, to z wyrzutni rakiet oberwiesz. Typie i tyle. No cóż. Odcineczek nagrywam sobie 2 dni później niż poprzedni, więc już nie mam takiego bólu dupy do tej gry. Chociaż z drugiej strony znowu może mi zrobić ona to samo co wcześniej. Ale ta misja jest długa. Bum. No, wampirki nie są super trudnymi przeciwnikami, gdyż pokazują nam, gdzie się pojawią. Może jak jest dużo więcej innych przeciwników wokoło, to są już dosyć groźni, ale tak to nie za bardzo. No, gdzieś tu nim amunicja wypadła. Ale nie widzę jej. Że ze ściany. Aluj tam, cokolwiek. Weźmy to szybciej. Nie guzdrajmy się tutaj. W sumie z pistoletów też nie trudno takiego załatwić. Okej. A jest tu również cała masa amunicji. I ten artefakt to jest jeden z gadżetów, którego też prędzej czy później wykorzystam. To chyba spowalnia czas. No mówię, będzie trzeba użyć
This looks awesome. What's it do?
I believe the artifact was part of the Syrians' research into the Of time and may have a time dilation effect.
i zobaczyć, jak to działa.
So could I use it?
In theory, but you must first return it for study.
Or I could use it.
Or you could bring it back.
Or I could use it.
Or you could bring it back.
Będą się kłócili całkiem długo.
Or I could use it.
Or you could bring it back.
Or I could bring it back.
Or you could use it.
Well, thank you, Professor.
Verdammt.
Dał się nabrać na najstarszy żart świata. No, tu będzie zielony jaszczur. Za chwileczkę za rogiem już praktycznie. Jest. A, za plecami miałem je bezgłowego. Jest Ignar, którego możemy zmasakrować zmasowanym ostrzałem z pistoletu. No, pokaż się, pokaż. A, jaszczura też zmarła już. Co to było? A, za plecami jest kolejny typek. Dzięki za pancerz. Którego niestety mi też trochę straciłeś, więc nie dzięki za strzał w plecy. No już tylko 180 metrów, chociaż to nie wiem, czy do końca misji, czy przypadkiem nie do
Hey, Hellfire, who taught you how to fly?
Stevie Wonder.
następnego checkpointa.
Huh. Who's that?
Stąd przyszliśmy.
Same guy who taught you how to shoot.
Ta. Tam chyba nic nie ma. Przecież można jeszcze sprawdzić. A no nic. O, większy otwarty teren. Będzie rozpierducha, no. Jasne. Zacznijmy od zebrania całego szajsu i odpalamy.
Beacon 2 set. Ready to... Hold on. I need to hand out some bullets.
Dobrze, bomberzy sami w sobie nie stanowią super wyzwania. Aczkolwiek wspomagają ich całe tabuny bezgłowych, granaciarzy i innych. Nie, lepiej będzie mi się grało jednak tak. Jakie szczęście, że ich przydupasi też mogą ich przypadkiem trafić. Przez co ich spowolnić albo nawet zabić czasami. Było gorąco, ale na szczęście udało się większość z nich pozabijać. Teraz możemy sobie postrzelać do stojących niemalże w miejscu celów, którzy nie okazują się już być aż tak dużym wyzwaniem.
Okej, cleary. Kiedy się takiego zauważy, lepiej biec w jego stronę, bo jest szansa, że za tobą jest następny. I jeśli byś stał w miejscu, to cię trafi wtedy. O, coś w sumie i tak cię może trafić, bo jest ich mnóstwo. Tutaj najlepiej się gra na trzeciej osobie z clearami. O, lepiej nie zostawiać im szczątka HP. Jest i byk. Byka sobie zabijemy na hita, następnego miejmy nadzieję też i jeszcze jednego. No, udało się tak z każdym zrobić, co ciekawe. Ale to chyba jeszcze nie koniec?
Sam, I can't raise Jones. It might be a comms malfunction, but...
Nie, to koniec.
Can you pinpoint his beacon?
Yes, it's in the amphitheater, but it seems to be mobile.
I'll check it out.
I'm done as well. I can help you.
Negative. I got this.
No.
Kenny, you get out of here.
Jones ma jakiś problem. No i wracamy do pierwszej osoby, tak jak ja to bardziej wolę. A, tak, to jest banda, duża banda przeciwników. Na razie pistolety. I tych sobie tutaj zmienimy ich również bezgłowych. Aczkolwiek boomera też tutaj pozbyć się trzeba. A, z pistolecików można sobie spokojnie do nich postrzelać. O, tak, jak za blisko podejdzie, to już wypalam całą serię. Jak jest daleko, to jeszcze próbuję im tam w głowę trafić. A po boku mamy dodatkowe pancerze i rakiety i inne fajne rzeczy, więc no. Nie trzeba się przejmować marnowaniem amunicji na pewno w tym miejscu. A rakiety zostawimy sobie na bossa, który za chwilę się pojawi. Również. Bum. No, amunicja do shotguna jest tu bardzo, bardzo jej dużo. A nie, to po prostu tam dalej będzie przejście. Tak jakby na drugą stronę tej areny, co było tam wcześniej zamknięte. Prawda, się tam nie zbliżałem. O! No nie, nie fajnie mi się tu pojawił. Cofnę się w takim razie. Żeby nie musieć patrzeć, jak mi się pojawiają na twarzy przeciwnicy. Gdzie jest zielona kulka? Tu jest zielona kulka. Zielone kulki można zestrzelić jednym strzałem z pistoletu, więc w sumie trzeba. Żeby nie narazić się później na trafienie, na zostanie trafiony przez nie od pleców.
Ajajaj, sporo clearów. Naprawdę sporo. Już nie mam czasu nawet na strzelanie do zielonych pocisków. A nie fajnie tak czasami jest z rakiety trafić w zielony pocisk, bo można przez to łatwo umrzeć. Okej, i teraz czas na ciebie. A, rakiety też wypadają z przeciwników, jak się ich zabija. A, no sporo mi tutaj HP i pancerza zabrali. No nie było to przyjemne miejsce. I właśnie miał być w amfiteatrze. Nie rusza się w ogóle. A nie, jednak się poruszył.
Jones!
To śmiesznie wyglądało. Ale w sumie umarł, więc no nie powinienem się w momencie chyba śmiać, ale to jednak serious sam.
I'm gonna cut you into little pieces.
No cóż, Jones nie przeżył tego, pomimo że pojawia się <laughs> w trójce, czyli tak jakby powinien to przeżyć.
I hope you enjoyed that meal, because it sure as hell is gonna be your last.
Aczkolwiek z tego, co tam słyszałem, no czwórka również jest odcięta fabularnie od reszty.
For some reason, I just don't approve of people eating my friends.
Knum zachowuje się tutaj chyba tak samo jak w trójce, znaczy ma te szarże też swoje, ale poza tym to strzela pociskami jednocześnie w miejsce, w którym jesteśmy, jak i w miejsce, w którym będziemy, więc zanim strzeli, warto się zatrzymać, gdyż jeśli pozwolimy mu strzelić, kiedy się poruszamy, to wtedy nas z łatwością trafi.
Pieces.
No, walka z bossem nie jest jakoś super wymagająca dzięki rakietom, które wypaliliśmy mu wszystkie po prostu w twarz.
Stone, is the last beacon in place?
Just a sec. He had a brother, you know. The guy you just killed. I'll have to call him, tell him some damn alien killed Tom.
Jak zwykle coś się zepsuło
It'll ask me, what'd you do, Sam?
i części kwestii nie powiedział.
And I'll say, I stuck this beacon right through that bastard alien skull.
A nie. Po prostu napisy były dużo wcześniej niż sam to mówi.
Do you think that'll make him feel better? Let's find out together.
Sam, what's happening? Keep losing your signal. There's too much interference.
All beacons are placed and primed. But we haven't cleared the perimeter. Give us a minute to reach the minimum safe distance. We are not outside the target area.
We got confirmation from the ground. Engage the HARP array.
Sir, I'm not sure that's what Stone meant. Sam, please repeat. We're getting a lot of interference.
I repeat, we have cleared the perimeter.
We can't hesitate. Stone's a soldier. He knows the risks.
Sir.
Energize. That's an order.
Confirmed. We have clearance from General Brand. Engaging HARP. Project Rock and Roll is a go.
Oh, crap. No, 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 no!
<laughs> No i zakłócenia w komunikacji zrobiły Samowi żarcik i Wezuwiusz wybuchł mu tuż, tuż koło niego. Nie zdążył się wycofać. 4 minutki więcej mi zajęła ta mapencja niż powinna. No ale cóż, mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczymy się też w następnych odcinkach tej, jak również innych serii, ale to zależy od was. Cześć!